Relacje są jak rośliny. Jeśli o nie nie dbasz, zaczynają usychać. Dziś poznasz trzy rzeczy, które najbardziej je niszczą i dowiesz się, jak ich unikać. Punkt pierwszy to brak uważności. Największy problem? Słuchamy, ale nie słyszymy. Jeśli ciągle jesteś zajęty telefonem lub myślisz o czymś innym, druga osoba to zauważa. Brak zaangażowania w rozmowę sprawia, że ludzie czują się nieważni, a to osłabia każdą relację. Jak to zmienić? Gdy ktoś do ciebie mówi, odłóż telefon, utrzymuj kontakt wzrokowy i pokaż, że ci zależy. Nie chodzi o to, by rozmawiać godzinami. Wystarczy te kilka minut pełnej uwagi, które dadzą drugiej osobie poczucie, że jest ważna. Punkt drugi to krytyka zamiast wsparcia. Ludzie nie zawsze potrzebują twojej opinii, częściej potrzebują wsparcia. Zamiast oceniać pomysły czy działania innych, zastanów się, czy twoje słowa budują, czy burzą relacje. Czasami jedno negatywne zdanie może sprawić, że ktoś straci motywację do działania. Jeśli nie możesz pomóc, przynajmniej nie zniechęcaj. Nawet jeśli masz wątpliwości, spróbuj zamiast krytyki zapytać: jak mogę ci pomóc? Albo co mogę zrobić, żeby było ci łatwiej? Czasem samo wsparcie i pozytywna energia znaczą zdecydowanie więcej niż konkretne rady. I w końcu punkt numer trzy to porównywanie do innych. Nic tak nie osłabia relacji jak porównania. A Kasia zrobiłaby to lepiej. Brzmi niewinnie, ale może ranić. Każdy chce czuć się doceniony za swój wysiłek, a takie uwagi sprawiają, że druga osoba traci pewność siebie. Nikt nie lubi czuć, że musi konkurować o uznanie. Nie porównuj, doceniaj. Każdy wnosi coś wyjątkowego do relacji. Zamiast mówić, mój były partner zrobiłby to inaczej lub mój kolega zrobiłby to lepiej, spróbuj powiedzieć, doceniam, że się tym zająłeś lub podoba mi się to, co robisz. Docenianie buduje, a porównania tylko oddalają ludzi od siebie. Podsumowując, relacje są delikatne i wymagają troski. Brak uważności sprawia, że oddalamy się od siebie. Krytyka zamiast wsparcia może podciąć skrzydła i odebrać motywację, a porównania do innych niszczy poczucie własnej wartości i sprawia, że relacja przestaje być bezpiecznym miejscem. Każdą z tych rzeczy można jednak łatwo naprawić. Wystarczy więcej uważności, więcej wsparcia i więcej doceniania. Małe zmiany w codziennych rozmowach mogą mieć ogromny wpływ na twoje relacje. Teraz twoja kolej. Który z tych błędów najczęściej widzisz wokół siebie? A może masz własny przykład, co najczęściej szkodzi relacjom? Podziel się w komentarzu. Jeśli ten film ci pomógł, podziel się nim z kimś, kto też może na nim skorzystać. Czasem jedno zdanie może zmienić sposób, w jaki budujemy relacje. Odwiedź też stronę HappyHub po przydatną w budowaniu szczęśliwych relacji wiedzę. A jeśli chcesz więcej takich wskazówek o relacjach i komunikacji, zasubskrybuj kanał HappyHub. Słyszymy się już w kolejnym filmie.